Siema, siemanko, Laki z tej strony i witam was! Dawno się nie widzieliśmy, co? Y, wybrałem się ogólnie na y, wyprawę poza miasto, bo widziałem, że coś tutaj niby wybudowali, jakieś nowe budynki tutaj. Ale tu jakiś mur? Tu jakieś, tu jakieś rzeczy? Ej, chwila, chciałem się w tamtym kierunku dostać, ale tu są jakieś strzeżone mury, poczekajcie. Tam widzę ochroniarza. Zobaczymy, czy tutaj w ogóle można przejść. Y, czy te lasery na pewno... O, widzieliście, ile mi serduszek zjechało? One naprawdę działają. Musimy się jakoś tam dostać, ale, ale przecież nie, nie dostaniemy się tutaj, bo ochroniarz patrzy. O, a tu kto jest? Ej, halo, przepraszam, hej, ej, przepraszam, gdzie ty się skradasz?
Na, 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 na. O, cichutko, cichutko, proszę pana, bo ten y, ochroniarz nie może nas zauważyć, bo, bo tak naprawdę ja chcę się tam dostać. Widział pan, tam są takie wysokie budynki i ogólnie tam pewnie jest coś fajnego, oni tam chowają, tylko to trzeba podstępem, bo nie można tak y, tutaj normalnie wejść, bo ten ochroniarz nas nie puści, bo gadałem z nim.
Coś tam widzę, coś tam widzę. E, a mógłbym cię poprosić o przysługę? Ej, słuchajcie, jeśli chcecie zobaczyć, co tam jest, tam są w ogóle jakieś wysokie budynki. Nie wiem jeszcze jakie, ale stąd widać, zobaczcie, tam o, jeśli tam wchodzimy, to kliknijcie teraz łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, to zaraz tam wejdziemy.
Ogromne!
A czy mógłbyś y, z, z, dla Laki Team zrobić to, żeby zagadać tego ochroniarza, on za tobą gdzieś pójdzie, a my tam wejdziemy po prostu z moimi widzami, bo ja teraz filmik nagrywam, wiesz?
Aha, aha, a no to pozdrawiam wszystkich widzów, zostawcie tutaj już teraz kciuka w górę, na pewno to będzie super wsparcie. No i ogólnie chciałem się też tam dostać, ale ja najwyżej wymyślę jakiś inny sposób. Ja go zagadam, a pan tak po prostu szybko pójdzie z tyłu i ten, i po prostu wejdzie sobie na luzie, otworzy te drzwi, także do dzieła.
Dobra, dobra, lecimy.
Na, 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 na. Dzień dobry, panie policjancie, jednak ta pogoda się wydaje taka ciepła, ale no nie, nie do końca jest tak cieplutko. Ma pan może coś, jakąś kurteczkę dla mnie, bo jestem taki biedny chłopczyk.
Dobrze mu idzie, dobrze mu idzie.
<laughs> Dawaj, szybko, szybko, szybko. I tak, proszę pana, jakąś herbatkę też by się przydało, no.
Jest!
I, i, i ciasteczka, tak, tak.
Udało się! Ale super, ale super go za, za, zagadał. Nie wiedziałem, że to się uda.
Powodzonka!
Powodzonka, ale super! Naprawdę to się udało, to się udało. Teraz jesteśmy w stanie zobaczyć. Wow! Co? Widzieliście coś takiego? Widziałem, że poza miastem coś takiego, jakieś nowe budynki budują, ale nie wiedziałem, że takie kolorowe. Co tam w ogóle jest w środku? Jak to super wygląda normalnie. Kolorowe, tęczowe budynki. Już szybciutko tam się udajemy, y, jak najszybciej, bo, y, bo jestem ciekawy, co tam w ogóle w środku jest do, do zrobienia. I wchodzimy tutaj szybko. O nie, jedno serduszko mam, szybko, czekajcie, muszę zjeść coś. Okej. Ej, ej, co to, co to?
Laki, chodź tu szybko! Nie idź tam, nie idź tam, chodź szybko, szybko, szybko!
Ty, kto to jest?
Ty też tutaj wchodzisz? Wszedłeś za to ogrodzenie laserowe? Jakim cudem? Jak dałeś radę?
GPlay? Słuchaj, spotkałem teraz takiego małego chłopczyka i on mi pomógł normalnie wstąpić tu.
Siemano.
A co ty tu robisz? Ty chcesz się tam dostać do tych kolorowych takich wież, domów?
No jasne, stary, czy to nie wygląda zachęcająco? Przecież to są y, normalnie domki w kolorach tęczy, tam na pewno są jakieś epickie rzeczy. Problem jest taki, że słuchaj, jest tutaj pełno ochrony.
Idziemy tam, chodź, idziemy tam.
Już raz...
Słuchaj, nie, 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 stój, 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 jest tam tak dużo ochrony, że nie damy rady. Ja już próbowałem dwa razy i wyrzucili mnie, słuchaj, stąd i tak naprawdę postanowiłem się tutaj schować w jaskini. Tak się składa, że jutro, słuchaj, wszyscy ochroniarze mają wolne i to jest jedyny, idealny moment, żeby po prostu wejść do tych domków bez zbędnej po prostu ochrony i wtedy po prostu będziemy mieli luzik, na spokojnie, wiesz, będziemy mogli sobie wszystko pozwiedzać.
A... Aha.
Zobacz, ja tutaj sobie zrobiłem takie miejsce schronu, widzisz?
Ale ty, ty się tu urządziłeś. Ale ty się tu urządziłeś, no super. Ej, a gdzie jest twój nick? Czekaj, czekaj, bo ty chyba nie jesteś Minecraft GPLAY. Ja nie widzę twojego niku, tutaj nie widać twojego niku.
Tak? No to patrz, trzy, dwa, jeden i rzucę super zaklęcie.
Nie wierzę.
I mój nick, pyk, i jest pięknie.
O, dobra.
Widziałeś? To naprawdę ja.
No dobra, to, to ty. Dobra, to ja już wierzę.
Już wierzysz, że to prawdziwy ja?
Tak, tak, ja się kładę spać, mogę tutaj twoje wyrko zająć i, i co najwyżej jutro mnie obudzisz?
Ej. Dobra, tutaj ci pościeliłem, słuchaj, Laki. Nie, ja tam sobie nagrzałem pierzynę, nie ma mowy. Y, idź sobie tam, ja tutaj śpię na tym wyrku i słuchaj, no już chcesz iść spać dopiero siedemnasta, no w sumie szybciej nam wtedy czas minie. No ale jeśli chcesz, to możemy się kimnąć. Zjemy jutro śniadanko i ruszamy.
Psi. Psi.
Dobra, także przygotuję tutaj śniadanko dla Lakiego. Steki już się tutaj smażą i za momencik go obudzimy.
A, dużo subów, dużo subów.
Laki, pobudeczka, słuchaj, steki się tutaj dla nas smażą już.
O! O!
O, już tutaj zobacz, mam upieczone śniadanko dla ciebie.
O ja!
Słuchaj, czas wstawać, bo już jest nowy dzionek.
Dopiero...
Dzisiaj mamy, słuchaj, wielkie wyzwanie. Będziemy zwiedzać te wielkie domy, wiesz?
O ja! Właśnie nie mogłem się doczekać, nawet śniłem o tych, śniłem o tym. Ty jaki, ja, jak ja mam, jaką ja mam wolną kamerę. Wiesz co, dopiero wstałem, muszę się lekko przebudzić, bo jeszcze mam takie zaspane oczy.
Aha, dobra, słuchaj, to co ci się śniło? Coś pozytywnego, że spotkało nas tam coś fajnego, czy raczej, wiesz co, coś takiego bardziej negatywnego?
Tak, pozytywnie, tam jest naprawdę tak super kolorowo. W takich kolorowych domkach nie może być y, negatywnie. Chodź, biegniemy, bo naprawdę Laki Team, y, moja drużyna i pewnie GPLAY Team na pewno już się nie mogą doczekać tego, co tam się zdarzy. Chodź, chodź, biegniemy szybko.
Dokładnie tak. Słuchaj, w ogóle tylko będziemy musieli wybrać któryś domek, do którego na początku chcemy wchodzić. Yy, masz tutaj jakieś, jakiegoś swojego faworyta, jakiś kolorek?
Czekaj, tam gdzie będą otwarte drzwi. E, widzę czerwone. Czer- w czerwonym, chodź zaczniemy od czerwonego, od lewego, e, tak jak się czyta, od lewej strony do prawej, dobra?
Dobra. Żeby tylko ten czerwony nie zadziałał na nas jak płachta na byka, słuchaj, wiesz co, czerwona, żebyśmy się nie zdenerwowali po wejściu tutaj.
A. Ej, kogoś tam widzę.
Mam nadzieję, że... Co tam jest?
Kogoś tam widzę, zobacz.
Ej! Tam jest Spider-Man, ale chyba taki golem Spider-Man. Widziałeś ty? Ja mam tylko łuki strzały. Ty jesteś przygotowany na jakieś, wiesz co, tutaj pojedynki w razie co?
Czekaj, no na początku sprawdzimy, czy on w ogóle... Siema, czy ty jesteś pozytywnie nastawiony do nas, czy nie, bo my tutaj z G-Playem już łuk wzięliśmy do siebie.
Dzień dobry.
Ej, czekaj, on coś...
O.
Cześć, ja jestem Spider-Man Golem i zapraszam ciebie do zabawy w głuchy telefon. W każdej wieży jest osoba i jak połączysz słowa wypowiedziane przez te osoby, otrzymasz jedno wielkie hasło powodzenia. Ej, znasz taką grę jak głuchy telefon?
Wow.
No słuchaj, znam ogólnie, wiesz co, no kiedyś się w to bawiłem, tylko trochę to było na innej zasadzie. Tak czy inaczej, słuchaj, y, ciekawa zabawa, możemy, słuchaj, zaczynać, bo jestem mega podekscytowany, wiesz co, wstał nowy dzionek, na szczęście nie ma tutaj już nigdzie tej ochrony y, paskudnej i teraz będziemy mogli sobie po prostu tutaj, wow, nie jest to takie proste, w spokoju, wiesz co, przechodzić te domki.
Ej, czekaj! O.
Widzę, że tutaj jest dużo atrakcji dla nas przygotowanych, nie?
No ja się, ja się naprawdę nie spodziewałem, że to, to tak wszystko wyniknie w jednym czasie, że spotkam ciebie, słuchaj. I jeszcze, słuchaj, G, G-Play, GPLAY Team i lakiteam będzie w jednym gronie razem zdobywało hasło.
No, słuchaj, coś niesamowitego. Powiem ci, że to nie jest wbrew pozorom takie proste, jak się wydaje. Teraz tak wiesz, to próbuję tutaj skakać po tych pistonach.
Wow, ej, udało się, dawaj, dawaj za mną, dawaj za mną.
Dobra, dobra, dawaj, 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 Laki.
Poczekaj.
Ty już jesteś bardzo bliziutko, dawaj, ostatnia prosta przed tobą.
Ty, ale czy ty będziesz mógł kliknąć później tą dźwignię, która jest za pistonem, dosięgniesz ją? Żeby później sobie, bo tutaj jest z tej strony.
Yy, tak, podskoczę, słuchaj. Podskoczę i dam radę jakoś, no.
No dobra.
Coś, coś wymyślę. Dawaj. Dobra.
Jest, dobra, udało się, ej, tutaj jest jakiś złoty blok, to jest jakiś złoty blok, musimy tutaj się dostać. Co tam jest u góry? Na samej górze już coś widzę. Tam jest, tam jest odkrycie pewnego, pewnej rzeczy i tam?
Dobra. Laki, ja już do ciebie idę, już jestem tutaj na drabince, także ty jesteśmy coraz wi- wyżej.
Jak wskoczyć? Jak wskoczyć tu?
Wow. Co, co teraz ogólnie? Ty, tutaj jakiś kod trzeba wpisać, widziałeś?
Czekaj, może tutaj jest jakiś przeskok.
Coś tam jest, coś tam jest, słuchaj.
Czekaj, a jest tutaj możliwość, żeby przeskoczyć? O, nie, no tu nie można.
Na pewno.
Chyba trzeba odkryć kod jakiś. No weź spróbuj.
Czekaj, tutaj, hop. No, tam jest w ogóle jakaś skrzynka, widzisz? Tam po prostu za tą szybą, ukryta.
A, znajdźmy jakiś kod.
Coś tutaj...
Może tu jest gdzieś jakiś kod. Widzisz jakiś kod gdzieś tutaj w okolicy?
Czekaj, na górę się popatrzmy. Tam czasami mogą być jakieś tabliczki.
Ej, tutaj coś... Tu chyba jest akwarium i widać przejrzystość tego akwarium. Tam jest kod, czekaj.
Tak!
dwa, cztery, sześć, osiem. Dobra, sprawdźmy tego.
Dwa, cztery, sześć, osiem. Działa, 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 Laki. Dobra, ty to masz łeb. Tutaj w ogóle, słuchaj, coś jest. Ty, kluczyk, kluczyk.
Co to jest?
Możemy teraz patrz, w ogóle też tu jest drabinka ukryta, widzisz? Tu, hopsa. I teraz dzięki temu będziemy mogli tu przeskoczyć. Mamy klucz, tylko czy ja tam doskoczę? To jest ogólnie, wiesz co, misja. Dobra, dałem radę. Da tutaj radę wejść.
No, dajesz radę, dajesz radę. Może to jest klucz tam, może to jest klucz tam do góry.
Okej, dobra. O!
O!
Czekaj, jaki był kod?
dwa, cztery, sześć, osiem.
dwa, cztery, sześć, osiem.
Dobra.
Dobra, i lecimy. Też spadłeś, co? Chyba?
Tak, tak, tak. Tylko nie w tym samym momencie, po prostu zapatrzyłem się, w którym ty momencie mapy jesteś i...
No, kurczę, powiem ci, że to nie jest takie proste. dwa, cztery, jak to było? sześć, osiem.
dwa, cztery, sześć, osiem.
Dobra, mam.
Okej, ja już jestem. Ej, co tutaj jest?
Dałeś radę?
To są kibelki jakieś. Ej, GPLAY, tu trzeba po kibelkach wchodzić. <laughs> Siedzę sobie na kibelku.
Ty, to nieźle.
<laughs> Ale śmiesznie.
Dawaj, dawaj, słuchaj, teraz wejdź tutaj do następnego.
No, patrzymy, widzowie patrzą ogólnie, jak to przeskoczysz, bo tam cały czas tutaj yy, nie wychodziło ci. No, tak się nie opieraj o ścianę i jest dobrze.
Mam. Mam to. Dobra, teraz ja sobie tu usiądę.
Okej. <laughs> Okay. Ale dobrze razem wyglądamy, dobra. Teraz czekaj, zeskoczę, okej.
Dawaj.
Okej.
Nie blokuj tylko, dawaj, bo ja tam też teraz sobie chcę sobie usiąść. Dawaj, przeskakuj. Ostatni hops. I teraz moja kolej, słuchaj. I uwaga.
Podskocz najpierw, podskocz, okej.
Dobra. I mamy to.
Dobra, jesteśmy.
Dawaj.
Ty zobacz, obraz, on trzyma obraz, tutaj jest jakaś świnka, tutaj on trzyma.
Ty, ja mam łuki strzały, mogę ogólnie, słuchaj, to zniszczyć.
Dobra, nieważne, dziwne.
Zobaczymy, co jest może za obrazem. Coś często jest. Albo tą świnkę.
O!
Ty, ona odbija strzały, widziałeś? Patrz. Co to jest, ta świnka?
Ty, to jest jakaś magiczna świnka. Ja, wchodzi...
Lepiej z nią nie zadzierać, słuchaj. Dziwna sprawa.
Wchodzimy do góry, wchodzimy do góry. Ty, no dobra, tu nic nie ma.
Ty, owocki. Oj, zjadłem wszystkie. Przepraszam, Laki, że ci nic nie zostawiłem. No, sorry.
Jo, jakiś stąd widok jest. Ej, tu jest klucz. Ten klucz jest nam potrzebny, ale nie wiem, tu jest jakieś przejście. Chodź, zobaczymy do pomarańczowego tego dużego y, domku. Zobaczymy, co w nim jest.
Wow, czyli teraz możemy się przedostać tą drogą do, do drugiego po prostu domku, tak?
Tak, tylko tu następny nie ma.
A, to może...
Nie ma tutaj, widzisz?
Może one są wszystkie połączone razem ze sobą na przykład, Laki. Po prostu musimy po kolei przechodzić.
Jo! Jaka...
Ty, ja biorę buciki przynajmniej.
Ej, ja biorę! Ja, ja wziąłem, ej, ale to jest spoko zbroja jakaś pomarańczowa. Wchodzimy teraz do pomarańczowej tej i musimy tutaj jest... Ej, ja biorę, ja biorę, co tam jest?
Jabłka. Jabłka, słuchaj, dwa sobie wziąłem, dwa tobie zostawiłem, także bierz sobie. Ty, zobacz, coś tam jest, widzisz? Pod tym łóżkiem jest jakieś przejście, tylko jak mamy się tam dostać?
Czekaj, może kliknąć.
Pereł, perły nie mamy. Może musimy to zniszczyć, co to łóżko?
No dobra. I poczekaj. Ej, usiadłem na krzesło tutaj, wiesz?
A, czyli pewnie trzeba było nie rozwalać tego łóżka, tylko usiąść na krzesło, ale dobra, tak czy inaczej, yy, dawaj, przedostań się.
Ej, co to jest?
Co jest?
Tu chyba trzeba zeskoczyć takie coś, że wiesz co, że trzeba trafić do wody, zobacz.
Wow, dobra, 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 widzę tam wodę. Dobra, to ja skaczę, Geronimo, uhu.
Wow! Wow!
Udało mi się. Ej, Laki, co się stało, mordeczko?
No nie wiem, było niby mówione, że to takie proste. Ej, ej, wow, myślałem, że mnie popchnęłeś.
Ha! No, popchnąłem cię, słuchaj, taki mały trolek, ale teraz uwaga, uda mi się. No i trafiłem. Ty, tu jest Iron Man, widziałeś?
Ty, to jest Iron Man. Ej, bo wcześniej ten Spider-Man, Golem Spider-Man coś tam nam mówił, że y, musimy, bawimy się w głuchy telefon i, i musimy odgadnąć, jakie jest hasło tutaj do wszystkich tych...
On nam nic nie zrobi?
Ej, nie idziemy spać. Ej, GPlay, ja tutaj czytał hasło.
Ojku, przepraszam, słuchaj, nie wyspałem się dzisiaj.
Minecraft to.
To jakie on ma hasło dla nas do przekazania? Poczekaj. Minecraft to?
Minecraft to. To jest jakaś zagadka.
Dobra, zapamiętaj to, Laki. Będziemy musieli pamiętać.
Minecraft to.
Minecraft to pewnie fajna gra, nie? Coś w tym stylu będzie hasło, zapewne.
No... Nie wiadomo, nie wiadomo. Jestem bardzo ciekawy, co tutaj jest przygotowane. Myślę, ej widzowie, jeśli chcecie dowiedzieć się, co, co jest... Ej, tutaj jest kolejne hasło. To nie zapomnijcie, pewnie już kliknijcie, zmieńcie z czerwonego przycisku na szary i kliknijcie dzwoneczek i daliście łapeczkę w górę, dołączyliście do Laki Team. Słyszałeś? Oni dołączyli już do Laki Team.
No to naprawdę, naprawdę ogólnie szacuneczek dla wszystkich widzów, którzy zostawili subika.
Co tu jest?
Ty, Laki, widziałeś, co on mówi?
Co tu jest dalej?
Najlepsza gra, która... Czyli zgadłem, że Minecraft to, jak ja to powiedziałem, fajna gra.
Tak, tak, fajna gra. Y, Minecraft to najlepsza gra, która?
Ale byłem blisko, widziałeś?
Ale ciekawe, która co? Ciekawe, która co? Ej, tu jest łódka.
Dobra, czekaj, w ogóle słuchaj, możemy teraz y, też poprosić widzów, może oni zgadną nam to hasło już wcześniej, zanim...
Weź pokieruj tą łódką, bo ty umiesz może wjechać.
Dawaj, ja, ja tu... Ja wpływam normalnie, dawaj ty łódeczką sobie wpłyń, jak chcesz wygodnie, słuchaj.
No dobra, ja ją wezmę, ja ją wezmę. Ja ją wezmę po prostu na swoją głowę, ale lećmy tutaj dalej. Yy, co tutaj jest dalej do rozszyfrowania?
Słuchaj, jest łuk i strzały, tak się składa, że ty nie masz ani łuku, ani strzał, to możesz sobie teraz to wziąć, ja tutaj już mam i tu jest jakaś kolejna zagadka, zobacz, tam jest jakiś piston na górze, chyba musimy odblokować przejście, tylko zostaw już, Laki, tą łódkę.
Dobra. Kto to wszystko wymyślił? Kto to wszystko wymyślił? No weź sobie ty.
Masz na głowie łódkę, ej, co, we mnie łódką?
Ja w ogóle w tym samym momencie, co rzuciłem łódkę ci na głowę, strzeliłem cię strzałą.
Oż ty.
Niemożliwe to było. Widzowie to widzieli.
No to masz teraz, ty. Gdzie ta łódka? Gdzieś zniknęła? A do, dobra, dalej ją mam. I masz, bum.
Poczekaj, ja coś widzę, jakiś tam przycisk.
O, dobra, otw- otworzyłeś nam przejście, słuchaj, będziemy mogli iść dalej, a na razie mamy hasło Minecraft to najlepsza gra, która, nie?
Gra która? Ciekawe która, co?
Coś takiego jest.
No, ciekawe która, no.
Tylko nie przekręć żadnego hasła, ponieważ wiesz, jak działa głuchy telefon, że ktoś zawsze coś przekręci i koniec końców to hasło, co było na początku, nie zgadza się z końcowym, nie?
No właśnie, trzeba, trzeba wszystko, o wszystkim dobrze pamiętać. Ty, czemu to jest tak? Ale to jest w ogóle... Ej, widzisz ten blok? Może to jest... Masz jakiś kilo?
Diamentowy! Zaklepuję go, zaklepuję go, słuchaj, ja chcę blok diamentowy.
Zaklepuję go! Ej, ja chcę blok diamentowy!
Ej, ja pierwszy byłem, Laki, co jest grane? Ej, co? Chcesz ze mną tu się pojedynkować? Tak, o ten blok walczymy z razem?
Ej, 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 ej! To jest mój blok! Tylko uważaj, bo to namiot, namiot nam nas chroni. Ej, dobra, no spróbujmy trafić. Wow! Gdzie ja jestem?
Gdzie ty jesteś?
Ha, ha, ha!
Gdzieś, gdzieś zniknąłeś, Laki, gdzie ty poleciałeś?
Nie powiem ci, sam musisz to rozszyfrować.
A, dobra, tutaj widziałem to przejście, trzeba było wejść ten. Dobra, to ja lecę dalej, będę pierwszy, słuchaj. I idę znaleźć jakiś kilof. Ej, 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 tak się bawimy? No okej, dobra, no to dawaj.
Uhu, już mnie nie zdążysz, nie zdążysz mnie złapać.
No i... Nie, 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 jesteś pewny? Słuchaj, zepchnę cię na samej górze, jak już będziesz miał najtrudniejsze. <laughs> Ha, no, dobra, dobra. No, już cię mam, już cię mam.
<laughs> No, jest, jestem na samej górze, nie trafiłeś, nie trafiłeś.
Gaczku prawie.
Ej, tu jest jakiś...
Ty, jaki trudny parkour, ledwo co daje radę, Laki. Kto to taki trudny parkour tu zbudował w ogóle? To jest poziom zaawansowany trochę.
To jest jak... Ej, uważaj, nie, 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 nie strzelajmy. Ej, tu jest jakaś dalej, dalej, yy, dalej... Do zielonego! Ej, udajmy się teraz do zielonego.
Czekaj, czyli ile już przeszliśmy? Mamy za sobą czerwony, pomarańczowy, żółty. Został nam zielony, niebieski, niebieski, fioletowy. No ciekawe, co tam nas będzie czekać.
Niebieski, niebieski i fioletowy, właśnie.
Dawaj. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe.
Ty, ej!
Widziałem, że było warto poczekać do dzisiaj.
Zobacz to! Zbroja dla ciebie, bo ty potrzebowałeś zbroi, nie ja mam.
Dobra, a nawet słuchaj, wow, o nie, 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 ja nie mogę.
Ale kasku nie zakładaj.
Laki, tutaj spadłem na dół, przeleciałem, mam jedno serduszko w ogóle przez te lasery, nie wiem jakim cudem mi się udało, ale dałem radę, nie wiem jak to wyszło.
Jaki fart! Jaki fart! Jak ty to zrobiłeś?
Ja nie wierzę.
Przypadkowo spadłem.
Ty, a tutaj jest, i zapomniałeś zdobyć, bo tutaj jest jakiś zielony, niebieski miecz świetlny. Dobra, to ja teraz wezmę ci, rzucę ci.
Weźmiesz mi? Weź mi mordeczko tutaj na dole, a ja na ciebie czekam, słuchaj. O dobra, rzuć mi, bo tutaj jest w ogóle Hulk, ja się go trochę cykam, nie wiem ogólnie, co on chce mi powiedzieć.
Uważaj, lecę, dobra, lecę do ciebie, czekaj, łap mnie, łap mnie.
Ty! Dawaj, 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 dawaj.
Ej!
No i pięknie.
Ty, widziałeś? Tu są te, te lasery, to one potrafią normalnie... Ja muszę tak skoczyć, żeby je ominąć, to jest ciężkie.
No, trochę znubowałeś, słuchaj, ja dałem radę na farcie, bo na farcie, ale wiesz co, trafiłem po prostu.
O!
O, dałeś radę, pięknie. Ty, teraz mam zielony miecz, do Hulka pasuje w sumie taki. On nam chce zdradzić chyba dalszą część hasła, co?
Tak, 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 Hulku, y, bo my gramy w głuchy telefon, nikt nas nie słyszy, możesz nam powiedzieć dalsze hasło.
Dawaj, dawaj.
Bawi, jak i można dowiedzieć się wiele rzeczy. Ale jakich rzeczy? Minecraft to najlepsza gra, która bawi, jak i można dowiedzieć się wiele rzeczy.
Najlepsza gra, która bawi.
Ale jakich rzeczy? Hmm.
Dobra, no nie wiem, tego dowiemy się pewnie, słuchaj, w kolejnym domku, bo następna pewnie jakaś ciekawa postać zdradzi nam to hasło. Ej, co jest grane? Możemy to niszczyć, słuchaj, czy nie? Bo nie wiem.
Tak, liście, liście chyba możemy niszczyć. O, sadzonka, ej, ale mnie nie, ej, masz sadzonkę, gościu.
Ej, to jakieś robaczki chyba na tych liściach siedzą i cię tutaj dziubają.
Poczekaj. Ej! Tu jest napisane...
O.
Nie schodź w dół, a ja właśnie zszedłem w dół.
Haha, a ja nie zszedłem, słuchaj, i teraz będę, jestem tutaj na górze, jestem na drzewie, a i tutaj mogę wejść na górę.
Dobra, podsadzę się, bo, bo inaczej się nie, nie, nie ma opcji w ogóle.
Ej, coś mnie tu zaatakował, zepchnął mnie jakiś, słuchaj, ludek tutaj y, trawiasty, dawaj, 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 o nie, on tutaj mnie atakuje.
Ty no przesuń się. Ej, co to za liściowy koleś?
Zostaw mnie, zostaw mnie, dziad, dziadu, dziadu jeden. Dobra, mam tutaj mieczyk.
Ej, to, to, to liściowy koleś jest. Ty widziałeś?
Dobra, tak, tutaj, słuchaj, on żyje chyba tutaj po prostu w liściach. Jesteśmy, słuchaj, w, niby wiesz co, w takim jakimś liściastym teraz pomieszczeniu.
Poczekaj, poczekaj, ej, myślisz, że tu jest bezpiecznie?
Dobra.
Ty tak szybko ogólnie wchodzisz? Poczekajmy chwilę, musimy się zastanowić, yy, yy, czy, czy tam u góry też będzie na nas coś czekało, a jeśli tak, to musimy się przed tym uchronić.
No dobra, no to dawaj, idziemy zobaczyć, co tam jest. Możemy dawaj iść tutaj. Jest, jest, tu, jest tu miejsce dla nas obu, czy nie?
Jest, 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 jest. Tylko spokojnie, ej.
Dobra, dawaj, ale ruchy, ruchy, Laki, co ty te, tak się guzdrzesz, co ty?
Jest tutaj, jest tutaj, zasłoń, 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 zasłoń.
Śniadanie dzisiaj nie jadłeś? Dawaj go, ja uciekam.
Czekaj, chodź za mną, za mną, zostaw.
Ha, zleciał na dół. Patrz, jaki nubek zleciał na dół. I co teraz, kolego liściasty? Mam, mam mu pokazać to... O nie, dobra, następny tu jakiś, skąd on je wziął?
Ty!
Nawet się tego nie spodziewałem.
O ty liściasty kolesiu!
Daj mi spokój.
Ej, tu, tu, tu jest ich wie...
Z liścia mu zaraz dam, słuchaj.
Tu jest ich więcej, tu jest ich więcej, wow. Dobra, wchodźmy do góry.
Ty myślisz, że takie liściaste ziomeczki chciałby dostać z liścia?
No pewnie, że tak. No jasne, że tak.
No.
Oni, oni tylko z liścia przyjmują, wiesz co?
No dobra, to dawaj, w ogóle to jest jakaś przeprawa, słuchaj, przez jakieś gałęzie. Wiesz, jak się już po-, poraniłem tutaj, pokułem się tymi gałęziami, w ogóle mam całe ręce w ogóle.
Czuję się jak w dżungli. Ja czuję się jak w dżungli, już nie mogę.
No.
O, dobrze, że tu już jest drabinka do samej góry.
GPLAY and Laki in the Jungle normalnie, słuchaj, to jest odcinek chyba, taka nazwa będzie, tytuł, nie?
Ty, co się na mnie patrzysz? Ej, co się na mnie patrzysz, zamaskowany różowa kominiara?
Ty, ale kozak w ogóle, pa jaki łańcuch ma fajny, nieźle. Ty, ja jednak biorę tą zbrojkę, podoba mi się jednak niebieska, zaklepuję ją, wiesz?
No dobra, niebieska, tylko hełm jak możesz, to weź, weź ją, ten... Jo, a tu jest jeszcze lepsza! Ja biorę tą niebieską i zobacz, jakie tutaj mamy niebieskie Nintendo nawet.
O, a ja kuferek tu wziąłem taki, a co, hełm może trochę mały, może mało widzę, ale przynajmniej pasuje do całego zestawu. Do tego jeszcze mam tutaj taką sakiewkę, słuchaj, niebieską. Mogę tu sobie chować różne skarby, pieniążki i takie różne. Ty, też fajnie wyglądasz, Laki.
No.
O, konsolka? Nie bierzesz? Dobra, to ja biorę.
No Nintendo, ja położyłem tam.
Wezmę sobie.
Y, które przekładają się na prawdziwe życie. Ej, y, Minecraft to najlepsza gra, która bawi i, i, i
Najlepsza gra, która i jak, jak i było, jak i y, uczy, co, czy coś takiego.
uczy, bawi i uczy, y, który przekłada się na prawdziwe życie i można się dowiedzieć y, od, od niej y, rzeczy, które się przekładają na prawdziwe życie.
Jak i uczy, pamiętam, było.
I to jest prawda, bo na przykład y, czym podpalasz y, w, w, w tym, w piecyku rzeczy, musisz najpierw węgiel, węgiel dać, to się wszystko składa do kupy.
No tak, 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 no to wiadomo, słuchaj, ale ja się boję jednej rzeczy, że my koniec końców nie damy rady zapamiętać tych wszystkich haseł i słuchaj, będziemy później musieli to od nowa przechodzić.
Na dole wypowiedz hasło, które się dowiedziałeś od mieszkańców wszystkich budynków i odbierz nagrodę, która jest na dole.
Mam nadzieję, że nie.
Dawaj na dół.
Dobra. Ej, dobra, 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 weź, bo zaraz zlecę tam na dół. Wow, no i zleciałeś.
Woohoo! Ej, ja zleciałem.
Trafiłeś, Laki?
Trafiłem.
Wow, ja też trafiłem.
Ej, poczekaj, coś tu odpaliłem.
Ej, co jest? Odpaliłeś T N T? Nie, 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 nie.
Woohoo!
Ty, a jeszcze nie, nie powiedzieliśmy nawet hasła, już fajerwerki nam puszczają.
Ja cię... No, bo oni chyba już wiedzą, że my rozszyfrowaliśmy to hasło.
No, słuchaj, ej, moje diaksy zaklepuję, ty tylko dwa dostałeś.
Diamenty.
No słuchaj, a gdzie, a tam jest jeszcze jeden, tam może ten skarb najlepszy czeka. Czyli Minecraft to gra, najlepsza gra, która bawi jak...
Gra, która bawi i uczy, yy, bo można się dowiedzieć od niej rzeczy, które przekładają się na prawdziwe życie.
Czy? Jak i... Które przekładają się na prawdziwe życie. No, coś w tym stylu, słuchaj. A tutaj? Y, dawaj, wchodzimy tam, tu może...
Co tutaj jest?
Ej, o nie, ktoś tutaj jest.
Ej, Thanos?
Thanos? O nie.
Co ty tu robisz? Czekaj, co on mówi?
Ty, może z niego coś wypadnie nam, czekaj.
Budynek nieskończony.
On, on coś do nas mówi, zobacz.
Weź przeczytaj to.
Budynek nieskończony. E, Jak będzie dużo łapek w górę oraz subskrypcji w nowym odcinku, pokażę wam, co nowego wymyśliłem. O, ciekawe, co nowego wymyślił.
<gasps> Czy... Czyli będzie nowa seria, ty!
Thanos.
Będzie może nowa seria, jak będzie, jak widzowie do końca oglądali. Ja dziękuję za oglądanie.
Ej, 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 Laki, jeszcze ostateczny pojedynek.
No dobra.
Stawaj do walki. Masz tutaj mieczyk?
Ja mam, ja mam swój.
Ja mam... A, masz tu, dobra. Dobra, to na trzy.
Dobra, napiszcie teraz w komentarzach, na kogo liczycie, czy, czy na Gplaya, czy...
Raz, dwa, trzy.
Ej, czekaj, czekaj, ej, ej, jaki ten, jaki kozak! Dobra, sam tego chciałeś.
Dobra, raz, dwa, ej, ej, ej. Dobra, no to dawaj.
Ale poleciał!
O ty, o ty, cwaniaku jeden, jadłem też jabłko.
Wow, jakie kombo, jakie kombo, jakie kombo, wow! A bo ty nie zjadłeś jabłka.
No zjadłem, słuchaj, chciałem zjeść drugie, no to teraz bez jabłek cię pokażę po prostu, kto tutaj rządzi. Dobra, pyk, słuchaj, zaraz ci tu strefkę jakąś zasadzę.
Jocie... No właśnie, ja ci, ja ci taką strefę dałem, że normalnie nic nie mogłeś zrobić.
Uwaga.
Czaisz, nie mogłeś mi...
Ty masz jakiś lepszy mieczyk chyba w ogóle, nie?
A ja ile masz damage'a? No to zobaczmy, ja mam dziewięć.
No sprawdź, ile masz. Ile masz damage'a, Laki?
dziewięć.
Dziewięć? A ja trzy, słuchaj.
Tak. Ta, trzy na pewno. Tak szybko byś mnie zmiażdżył.
Nie no, ja osiem. Ale i tak miałeś troszeczkę lepszy miecz. Dobra, tak czy inaczej, słuchaj, bardzo fajnie, że daliśmy radę wejść.
Dziękuję za oglądanie. Yy, yy, zobaczcie w opisie, yy, w opisie na mój Facebook, wbijcie, pod tym filmem jest yy, opis i wbijcie na mój Facebook. Jeśli chcecie więcej filmów z Gplayem, to wiadomo, zmieniajcie z czerwonego przycisku na szary, klikajcie yy, te przyciski superowe. No i co, Gplay, to my się żegnamy. Ja jestem tutaj na, na zielonym i zobacz, co ja robię teraz, Geronimo robię.
No, powodzenia widzowie, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pa pa.
Pa, pa!